Piazza Rabazza, gra dla dzieci, taka zręcznościowa, z tego co mi wiadomo, od Zoch zum Spielen, znany ilustrator. To będzie bardzo ładnie wyglądało. E, tutaj e, projektanci, tak w całości. Propozycja dla e, dwóch do czterech uczestników, dzieciaki od szóstego roku życia, około pół godziny zabawy. Instrukcja w takich językach. Natomiast to nie jest specjalnie skomplikowana gra, tak, do szóstego roku życia. I co my tu mamy? Mamy tak, jakieś takie, takie coś. No, instrukcje. E, może damy na angielski. Już szukam angielski. Będziemy dostarczać sobie pizzę. Fajne będzie to, że widzimy, jest całe miasto trzywymiarowe. I po tym mieście będzie się poruszał nasz dostawca pizzy. Gra wolna językowo, to są tylko imiona postaci. On się porusza przez nakręcanie, to nie jest chyba na baterię mechanizm. A tu już inny język. Znaczy jeszcze tu i tu już mamy kolejny raz w innym języku, tak? No i tu jeszcze osoby odpowiedzialne za projekt, adres wydawcy. Teraz wszystko można online kupować, więc nie jest specjalny problem. Naklejki, pizza i właśnie dostarczyciel pizzy, to nie wiem co to jest. I tutaj jakiś tam pie e, piekarz. Różne osoby też napotkane, tak? I co my tu mamy? Jakiś taki mechanizm się obraca. Tutaj nakręcane.
Trochę cienka ta tekturka, coraz cieńsze są teraz. E. Natomiast to po złożeniu i tak nie będzie ruszane, więc całe miasteczko będziemy tworzyć. Tu jeszcze jakiś taki. I tu chyba już nic nie ma więcej. Wow. Luigi będzie jeździć. No jest to na pewno ładne, tak? Nie ma wiele, ale nie musi być wiele. Ważne tutaj, że będzie z tego cała duża trójwymiarowa gra bez baterii, więc fajna sprawa. E, tu widzimy ten mechanizm bez, bez baterii chyba. Na pewno, bo coś kręciło się. Więc to jest bardzo dobre, tak? Pudełko trochę przesadzone z wielkością, no ale sama gra po złożeniu też, też będzie pokaźna. E, I to jest Piazza Rabazza. No to tyle. Dzięki.